Nie dla deportacji oczywiście. Bardzo proszę.
Ja jestem tutaj chyba jedną z najstarszych osób. Nazywam się Wilk Halina. Jestem żoną zmarłego Henryka Wilka, dziennikarza. Moje nazwisko Wilk i ja mówię do Kurskiego i do Szyszki. To, co zrobiliście z naszym domem, spaliliście go, myśmy 25 lat budowali ten dom. Kurski, ty mówisz, że jesteśmy równi wobec prawa. Jaki jesteś równy ja? Twój dom komu rozdzieliłeś? Ile na nim zarobiłeś? A mnie spalili dom i okradli. Szyszko rozdzielał te domy, był pierwszy. Tyle tylko.
Dziękuję serdecznie, dzięki pani Halino. Koledze z Independent chcę wyjaśnić, że pani Halina Wilk nie miała na myśli domu swojego osobistego, tylko domu, który się nazywa Polska.
Polska! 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 Polska!